W sklepie za owocową czekoladę zapłacisz trzysta pięćdziesiąt złotych za kilogram, a do tego jest trudno dostępna. Moją domową wersję zrobisz za trzy razy mniej. Jest idealna do kremów owocowych czy chrupek. Możesz przygotować z niej po prostu tabliczkę czekolady lub batona. Potrzebujesz tylko dwóch składników. Białą czekoladę, jeśli wylewasz ją do formy, to musi być zatemperowana. I owoce liofilizowane. Ja dałam dziesięć procent od wagi czekolady. W połączeniu z białą czekoladą najlepiej smakują proszki z kwaśnych owoców, takich jak marakuja czy malina. Ja dodatkowo zrobiłam jeszcze tabliczkę ze smoczego owocu. Proszek owocowy blendujesz razem z czekoladą. Im mocniejszy blender, tym masa będzie bardziej jednolita. Czekoladę wylewasz do foremek i odstawiasz do krystalizacji. Ja swoją schowałam na kilka godzin do lodówki. Wybijaniu czekolady z formy zawsze towarzyszy lekka niepewność, jednak tym razem poszło bez problemu. Czekolada pięknie stężała. A która smakowała mi najbardziej?
Moja ulubiona, niewątpliwie marakujowa.